To co, moi mili, witam Was po dłuższej nieobecności. Było obiecane dwa filmy w tygodniu, a tu co? Dałeś Sławek ciała. No niestety. Ale co było nagrywać? Wiatr albo deszcz. Nic poza tym. Dzisiaj nawet, wiecie, wstałem i co? Trzeba było skrobać szron, mróz. Szyby zamarznięte w samochodzie. Ale my tak, wiecie, na ile pozwalała pogoda, na tyle kończyliśmy te nasze szalunki, bo ile one będą się ciągnąć w nieskończoność, cholera. Już i mnie, i syna szlak trafia, bo już by się chciało, wiecie, wstawić to wszystko. Pokażę wam, co zrobiliśmy. To zostało zaszalowane. No praktycznie mamy już wszystko wyszalowane. Tutaj, zaraz wam pokażę. Tutaj z tego jednego słupa, widzicie, jest jeszcze ziemia niewybrana i tutaj ten kawałek. A tak mamy wszystko wyszalowane. Tam tylko jeszcze związać górą deseczkami i praktycznie kłaść zbrojenie. Najpierw tą folię, o której wam mówiłem, wytakerujemy ją bokiem, na boki, po to, żeby ten beton nam nie wypływał i też żeby się te kamienie nie osuwały. To będzie takie zabezpieczenie. Tak sobie wymyśliłem. Nie wiem, czy dobrze, czy źle. Wydaje mi się, że będzie to dobre. A co teraz? No teraz zrobię tutaj z tych palet kobyłki. No i co? Trzeba, mamy stal i trzeba powolutku, może nie powolutku, a szybko i dokładnie trzeba kręcić zbrojenie. Także jak będę robił kobyłki? Kobyłki będę robił z palet. Czyli, no tutaj chłopak, o, czyli takie ustawię, jedna w drugą. Muszę dobrać je wysokością. O, widzicie, o tak będą ustawione.
No tak, żeby było wygodnie kręcić, no tak sobie patrzę, prawda? Tu dam, zwiążę je deską po bokach. Tu nakręcę jakiegoś kawałek drąga wystającego. Tak już kiedyś gdzieś tam robiliśmy. I postawię tutaj trzy kobyłki. Będzie można je przesunąć. Oczywiście w zależności jakiej będziemy mieli długości zbrojenia. No najpierw wykręcimy te najdłuższe. Będziemy ich mieli raz, dwa, trzy, cztery, cztery i później pozostałe już wtedy kobyłki się do siebie dosunie. I to by było na dzisiaj na tyle, co zamierzam zrobić. Tu jeszcze troszkę kołków pobijałem, wzmocniłem to. Posprawdzałem sobie na laserze, czy mamy te poziomy. Ekstra wyszło, no. Ekstra wyszło. Jedynie moje niezadowolenie jest z pogody, ale na to akurat już nie mam wpływu. O proszę. Tak to jest. Fachowcy narzędzia rozrzucają gdzie tylko można. To jeszcze wykorzystaliśmy tą brzydką pogodę i w garażu w domu nakręciliśmy trochę. Jak to? Pomóżcie mi, bo uciekło mi. Jarzemka. Jarzemek nakręciliśmy, czyli mamy wszystkie nakręcone, przywieźliśmy w pudełkach. A tutaj jeszcze pokażę wam, którą to folię zamierzam położyć. Została przywieziona, zaraz to rozerwę. Zaraz tu to wam pokażę. Taką, wiecie, bym powiedział, ale może nie będę mówił, bo ktoś to zobaczy, kto to sprzedaje i wiecie jak to jest. Jest obrażony, jakbym powiedział, że to jest taki gieczy. Także lepiej się nie wypowiadać na ten temat. Proszę, to jest To jest taka izolacja fundamentowa i ją właśnie zamierzam wyłożyć nią boki fundamentu. Ona jest 50, głębokość mamy 40, więc po 10 cm dołem będzie się wywijało. Myślę, że będzie to ok. Sprawdzi się. Mam taką nadzieję. To jest ta folia, wiecie, trochę grubsza cerata, no, wzmocniona jedynie. Ale do takich rzeczy nic lepszego nie trzeba. Także co, ja się biorę, na razie biorę się za robotę tych kobyłek. Zaraz jak je zrobię, pokażę Wam, jak to będzie wyglądało to moje zbrojenie, a zbroić będę, znaczy skręcał zbrojenie będę od jutra. Także biorę się za robotę. Co mi tam potrzebne? Deski, wkręty, a i chęć. I tyle.
Także taka prowizorka, ale zda egzamin. To jest chyba najważniejsze. Będziemy sobie kręcić. Jeszcze nie wiem, jak to wyjdzie z tym kluczykiem. Także mamy taki stół zbrojarski, albo jak to się mówi, murarz zbrodniarz. Zaraz wam pokażę ten kluczyk, chodźcie. Jutro będziemy go próbować. Bo wiecie co, nie wziąłem nic, żeby naciąć sobie tego drutu. I tu mam ten problem. To jest o ten taki kluczyk. Nie wiem, nie robiłem nigdy. Tutaj na siatce sąsiada, czyli pociągamy i on nam obkręca. No zobaczymy, na ile on zda egzamin. Jutro się wszystko okaże. Także zobaczycie to. Nie będę już mówił na pewno, bo cholera wie co z tą pogodą. Ale nam też zależy na czasie. Chcielibyśmy to jakoś w miarę szybko ogarnąć. To przy ziemi najgorsze, bo no po prostu nikt by się chyba nie spodziewał. Zamiast już biegać z krótkim rękawem, to człowiek jeszcze czapkę rano zakłada. Także na dzisiaj to tyle. Trzymajcie się. Dzięki za subskrypcję.
Zapraszam do komentowania, co się komuś podoba, ewentualnie może nie podoba. Może coś doradzi od siebie. Także do zobaczenia, trzymajcie się, hej!